Cześć! Na dzisiejszym nagraniu rozwiążę zadanie z zakresu przemian jądrowych. Zadanie brzmi następująco. Pierwiastek rad o liczbie masowej równej 220 i liczbie atomowej równej 86 ulega przemianie alfa. Natomiast pierwiastek rad o liczbie masowej równej 214 i liczbie atomowej równej 88 ulega przemianie beta minus. Oblicz, o ile różnią się liczby masowe pierwiastków powstałych w wyniku tych przemian. Odpowiedzią do zadania będzie uzupełnienie zdania. Liczby masowe różnią się o. Tutaj musimy odpowiedzieć o ile. Mamy w tym zadaniu dwa izotopy radu. Pierwszy izotop o liczbie masowej równej 220, liczbie atomowej równej 86 ulega przemianie alfa, natomiast drugi izotop radu ulega przemianie beta minus. Zaczynając od przemiany alfa, powstaje tutaj promieniowanie alfa i do tego pierwiastek, którego liczba masowa jest mniejsza o 4, czyli będzie 220 minus 4, czyli będzie 216 oraz liczba atomowa jest mniejsza o 2, czyli będzie 86 minus 2 równa się 84. Druga przemiana to przemiana beta minus i w wyniku tej przemiany powstaje promieniowanie beta, które ma tutaj w liczbie masowej 0, w liczbie atomowej minus 1. Jest to równoznaczne z ładunkiem elektronu i do tego mamy pierwiastek, który powstanie w wyniku tej przemiany. I to będzie pierwiastek, który będzie miał taką samą liczbę masową, czyli również 214, natomiast liczba atomowa będzie większa o 1, czyli będzie miał 89. O ile zatem różnią się liczby masowe pierwiastków powstałych w wyniku tych przemian? W ramach przypomnienia, jeżeli mamy pierwiastek X, to on ma liczbę masową A i liczbę atomową Z. I liczba masowa A jest to liczba neutronów plus liczba protonów, czyli to wszystko, co znajduje się w jądrze. Natomiast liczba atomowa Z, inaczej nazywana liczbą porządkową, jest to liczba protonów i równa się ona również liczbie elektronów, czyli protony w jądrze, elektrony na powłokach elektronowych. Zatem o ile różnią się liczby masowe powstałych pierwiastków, tutaj mamy 216, tutaj mamy 214, czyli liczby masowe różnią się o 2. Natomiast jeżeli chcesz szybko sprawdzić, czy dobrze rozpisałeś przemiany jądrowe, to zobacz, jak to można łatwo zrobić. Tutaj mamy po lewej stronie w liczbie masowej 220, a w liczbie atomowej mamy 86, czyli to jest strona lewa. I teraz przyrównujemy do strony prawej, ponieważ lewe z prawym się powinno równać. Mamy tutaj przemianę alfa, czyli mamy 4 w liczbie masowej i 2 w liczbie atomowej. I do tego plus 216, tutaj mamy 84. I teraz tak, 86 to jest równe 2 plus 84, tak, zgadza się, czyli to jest ok. 220 to jest 4 plus 216, również się zgadza. I tak samo zrobimy z przemianą beta minus, czyli mamy tutaj 214, 88 po lewej stronie, a po prawej stronie będziemy mieć 0 minus 1 i plus 214 i 89. I teraz znowu sprawdzamy, czyli tak, 214, czy jest równe 0 plus 214? No tak, wszystko się zgadza. 88, czy jest równe 89 minus 1? No tak, bo 89 minus 1 to jest 88, więc tutaj również wszystko się zgadza. Więc to jest dobry sposób na sprawdzenie, czy dobrze zapisaliśmy wszystkie przemiany jądrowe.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci za uwagę. Do usłyszenia.